W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten poranek, za to, że mogę znów otworzyć oczy i zacząć nowy dzień u Twego boku. Dziękuję, że w Twoim świetle wszystko staje się jaśniejsze, nawet to, co trudne. Dziękuję za Twoją obecność w mojej codzienności, w ciszy, w drugim człowieku, w Eucharystii, w Słowie Bożym. Dziękuję, że nawet gdy moje serce milczy, Ty wciąż do mnie mówisz. Proszę Cię, Panie, o serce wolne od pośpiechu i rozproszeń. Daj mi dziś więcej uwagi dla bliskich i więcej pokoju w relacjach. Uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju tam, gdzie jest niepokój, niezgoda i zmęczenie. Przemień moje myślenie, abym szukał woli Twojej, nie tylko własnych planów. Święty Alfons Liguori pisał: Kto modli się, ten się zbawia. Kto nie modli się, ten się potępia. Te mocne słowa przypominają, że modlitwa nie jest dodatkiem do życia, ale jego sercem. Bez modlitwy wysycham duchowo. Z modlitwą jestem jak drzewo zasadzone nad strumieniem. Nawet gdy przychodzą burze, mam skąd czerpać siłę. Z Ewangelii według świętego Jana. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. To słowo Jezusa ma w sobie ogromną moc. Mówi mi, że jestem chciany, wybrany, umiłowany. Nie jestem przypadkiem, pomyłką, ani tylko jednym z wielu. Jezus wybrał mnie z miłości nie dlatego, że jestem idealny, ale dlatego, że On jest miłością. Ta świadomość daje pokój, ale i odpowiedzialność, by żyć tak, jak przystoi wybranemu przez Boga. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. Pozwól mi co dzień żyć tylko jednym dniem i czerpać radość z chwili, która trwa. Daj mi w trudnych doświadczeniach losu ujrzeć drogę wiodącą do spokoju i przyjąć, jak Ty to czyniłeś, ten grzeszny świat takim, jakim on naprawdę jest, a nie takim, jak ja chciałbym go widzieć. Daj mi ufać, że jeśli posłusznie poddam się Twojej woli, to wszystko będzie jak należy, tak bym w życiu osiągnął umiarkowane szczęście u Twego boku i na wieki posiadł szczęśliwość nieskończoną.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, a racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Święty Rafale Archaniele, który czuwasz przed majestatem Bożym i z polecenia Stwórcy byłeś przewodnikiem w niebezpiecznej wędrówce Tobiasza. Czuwaj nad drogami naszego życia, ostrzegaj przed niebezpieczeństwami, jakie nas zgubić mogą. Ty odpędziłeś demony i uzdrawiałeś mocą Bożą. Broń nas przed uległością złu, a gdy zdrowie i życie nasze zagrożone będzie, wstawiaj się za nami u Boga. Przedstawiaj nasze sprawy i bądź nam pomocny. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.